Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Football News. A dzisiaj Messi pod jednym warunkiem może zostać w FC Barcelonie na kolejne lata. Robert Lewandowski znalazł się w poważnych tarapatach. Real Madryt może kupić Kyliana Mbappé za dużo mniejsze pieniądze. Krzysztof Piątek na celowniku kolejnego klubu z Serie A oraz walka zespołów z Premier League o pozyskanie Arkadiusza Milika. Słuchajcie, zanim zaczniemy, przypominam Wam o konkursie, który trwa jeszcze przez jeden odcinek. Do wygrania jest taka oto piłka. Co zrobić, aby wygrać? Musicie zasubskrybować ten kanał oraz kanał Typowy Futbol. Dodatkowo musicie zostawić komentarz, w którym opiszecie swoją własną opinię na przedstawione przeze mnie wszystkie tematy. Wyniki pojawią się już w kolejnym materiale. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejsze newsy. Sytuacja Krzysztofa Piątka jest mocno niestabilna. Polak na początku tego roku kalendarzowego opuścił AC Milan, zmieniając klub na Hertę Berlin. Jego początki były dość obiecujące, ale szybko okazało się, że i w Niemczech reprezentant Polski ma ciężko z odbudowaniem swojej formy za czasów gry chociażby w Genoi. Dopiero po kolejnej zmianie trenera na Bruno Labbadię, po przerwie spowodowanej kwarantanną, Piątek ponownie zaczął się dobrze prezentować. Ale sezon 2020-2021 po raz kolejny udowadnia, że 24-latkowi daleko jest do jego najlepszej formy. Choć nie ma co tak rzucać słów na wiatr, bowiem sezon w Bundeslidze zaczął się tydzień temu. Już w sierpniu słyszeliśmy o tym, że Krzysiek ma szansę wrócić do Serie A, a to za sprawą jednego z tamtejszych klubów. Fiorentina szuka sprawdzonego napastnika, który pełniłby rolę typowej dziewiątki w ekipie Bartłomieja Drągowskiego i Franka Riberiego. Po pewnym czasie jednak o Fiorentinie słyszeliśmy coraz mniej, za to pojawił się kolejny zainteresowany. Torino ostatnio wykupiło Sampdorii Karola Linettego za 7,5 miliona euro, a na ich celowniku znalazł się kolejny polski piłkarz, którym jest oczywiście Krzysztof Piątek. W Torino gra Andrea Belotti, który w zeszłym sezonie w 44 meczach strzelił 22 bramki, co jest dobrym wynikiem. Trener Byków Marco Giampaolo chce jednak wzmocnić swój atak, a Piątek wydaje mu się dobrą opcją. Poza tym istnieje szansa, w której to Fiorentina wykupi Belottiego, którym się interesuje, a Piątek podpisze wtedy kontrakt z Torino, niemal z wejścia stając się wówczas podstawowym napastnikiem. Piszcie w komentarzach, czy taki scenariusz wydaje się Wam realny. FC Barcelona od pewnego czasu ośmiesza się w najgorszych z możliwych sposobów. Mało tego, że klub po raz kolejny dostał mocny łomot w Lidze Mistrzów, tym razem z Bayernem Monachium, to dodatkowo pozbywa się swoich największych piłkarzy za grosze. Przykładowo Ivan Rakitic został sprzedany do Sewilli za 1,5 miliona euro, Arturo Vidal trafił do Interu Mediolan za około 1 milion, a Luis Suarez trafił do Atletico Madryt zupełnie za darmo. Trzeba powiedzieć sobie jasno, że klub dużo stracił na tych ruchach, a jedynym plusem jest sprzedaż Nelsona Semedo do Wolverhampton, na której katalońska drużyna zarobiła 30 milionów. Jeszcze w tym roku Barca z nie swojej inicjatywy mogła stracić swoją największą gwiazdę, Leo Messiego, ale piłkarz ostatecznie postanowił zostać na Camp Nou do końca przyszłego sezonu. Po tym czasie istnieją duże szanse, że Argentyńczyk bez żadnych problemów przejdzie do Manchesteru City za darmo. Dlaczego? Kontrakt 33-latka z Barcą obowiązuje jeszcze przez rok, a po jego wygaśnięciu Leo będzie niezależny i to wyłącznie od niego będzie zależało, gdzie postawi swoje kolejne piłkarskie kroki. Pocieszę jednak wszystkich kibiców FC Barcelony, bowiem jest warunek, który może zatrzymać Messiego na dłużej, a mianowicie klub z powrotem musi sprowadzić Neymara, który w zeszłym roku mocno walczył o transfer do Katalonii. Warunek wydaje się błahy, natomiast jego wykonanie można zaliczyć do zadań specjalnych, ponieważ Paris Saint-Germain tak łatwo nie sprzeda Brazylijczyka. Obecnie z popularnego trio MSN został tylko Messi i to w rękach Barsy leży, czy jeden z jej członków wróci, czy też z całego trio zostanie tylko historia. Mija już trzeci i zarazem ostatni miesiąc, a na temat przyszłości Arkadiusza Milika wiemy prawie tyle co nic. Napastnik Napoli bardzo chciał trafić do Juventusu, ale ci odpuścili, gdy zrozumieli, że Napoli nie sprzeda go za mniej niż 40 milionów euro. Obecnie transfer Polaka do Turynu wydaje się mało realny, a kolejnym miejscem docelowym miała być AS Roma. Rzymianie mocno walczyli o pozyskanie 26-latka, a gdy ten miał potwierdzić chęć transferu na Stadio Olimpico, nagle nowe informacje o owym ruchu transferowym zapadły się pod ziemię. Na chwilę obecną Arek znajduje się na celowniku dwóch klubów z Premier League. Pierwszym jest Tottenham, który w styczniu walczył o transfer Krzysztofa Piątka. Koguty szukają godnego zastępcy dla Harry'ego Kane'a, który nie jest w stanie regularnie grać na wysokim poziomie i potrzebuje czasem odpocząć. Łatwo więc też się domyśleć, że Milik w Londynie pełniłby jedynie rolę zmiennika, chyba że wygryzłby Kane'a z pierwszej jedenastki, co wydaje się mało rzeczywistym scenariuszem. Drugi zainteresowany to Newcastle United i ten kierunek byłby znacznie lepszą opcją. Sroki szukają nowych wzmocnień, a na ich liście życzeń jest m.in. Arkadiusz Milik. Za to chęć rocznego wypożyczenia z możliwością transferu wyraża Valencia, ale były piłkarz Górnika Zabrze raczej nie jest zainteresowany grą w La Lidze. Przynajmniej można to wywnioskować po tym, jak odrzucił zaloty Atletico Madryt. Pewne jest jedno. W Napoli Milik nie ma już czego szukać, a do końca okienka zostało już naprawdę niewiele czasu. I oby zdecydował się w końcu na jakiś kierunek, bo jeśli nie, to czeka go ławka rezerwowych. Robert Lewandowski to świetny napastnik i nie ma co się temu sprzeciwiać. Jego profesjonalne podejście do pracy, jaką wykonuje, jest idealnym wzorem dla wielu młodych piłkarzy, ale też osób, które walczą o swoje marzenia. 32-latek ma też tego efekty, jakimi są niesamowite statystyki, osiągnięcia czy triumfy, jak przykładowo te ostatnie w finale Ligi Mistrzów i Superpucharze UEFA. Nie wszystko jednak u Roberta znajduje się w najlepszym porządku. Przynajmniej to można wywnioskować z artykułu niemieckiego dziennika Der Spiegel, który podaje, że Cezary Kucharski złożył pozew w sądzie przeciwko Lewandowskiemu, jakoby ten nieuczciwie rozliczał się podatkowo z dochodów swojej firmy. Dla przypomnienia, Cezary Kucharski to były menadżer Lewandowskiego, który współpracował z nim niemal od początku jego kariery do połowy 2018 roku. Panowie mieli ze sobą świetny kontakt, ale to już jest przeszłość. Dokładnie chodzi o to, że od 2014 roku wszystkie pieniądze z reklam, w których występował Lewandowski, nie spływały na jego konto, a konto jego firmy RL Management, która jest zarejestrowana w Polsce, a w naszym kraju podatki są znacznie niższe niż te w Niemczech. I akurat w tym nic nielegalnego nie ma.
Natomiast bardziej ciekawi taki fragment artykułu Der Spiegela. E-maile za czasów zakładania firmy sprawiają wrażenie, że umowa ta została sporządzona dopiero po latach. W związku z tym dokument ten został prawdopodobnie podpisany przez Lewandowskiego i Kucharskiego jesienią 2014 roku i antydatowany na 1 kwietnia 2008 roku. Jeśli wszystkie informacje podane przez niemiecki dziennik okażą się prawdą, to kapitan Polski może mieć duże problemy. Nie byłby on jednak jedynym przykładem takiego piłkarza. Problemy z podatkami mieli również Leo Messi oraz Cristiano Ronaldo. Nie zmienia to faktu, że lepiej, aby wszystko się sprostowało w jak najszybszym czasie, ponieważ owa sytuacja może przeszkodzić Robertowi w odpowiednim skupieniu się na boisku. PSG to klub, który nie boi się wydawać grubych milionów na transfery, ale również nie sprzedaje potem tak kupionych piłkarzy za grosze. To jednak może się niebawem zmienić. Od dłuższego czasu mówi się o Kylianie Mbappé i jego chęci transferu na Santiago Bernabeu. Dobrym potwierdzeniem tej informacji będzie fakt, że Francuz odrzucił już przynajmniej 3 oferty PSG co do nowego kontraktu. Jego obecna umowa wygasa z końcem sezonu 2022. Leży list pogrzebany dla PSG. Mistrz Francji za wszelką cenę chce zatrzymać u siebie 21-latka, który ma duże szanse w przyszłości stać się najlepszym piłkarzem na świecie, jeśli mówimy o obecnie grających zawodnikach. Długość kontraktu jest jednak ich piętą achillesową, bowiem jeśli przyszłego lata Paris Saint-Germain nie sprzeda Kyliana, to później będzie mógł on odejść z Paryża za darmo. Mało tego, latem 2021 roku zainteresowany klub, w tym wypadku Real Madryt, będzie mógł pozyskać Mbappé za jedyne 100 milionów euro. Patrząc na to, że na Transfermarkt piłkarz jest wyceniany na 180 milionów euro, to okrągła bańka wydaje się być bardzo dobrą promocją. Oczywiście PSG może żądać więcej, ale będzie to dla nich jedynie strzał w kolano, ponieważ na początku 2022 roku Kylian będzie mógł podpisać już wstępny kontrakt z Królewskimi, a następnie w letnim okienku tego samego roku będzie mógł odejść bezgotówkowo na Santiago Bernabeu. Podobnie sytuacja może się mieć co do Neymara, który też ma ważny kontrakt jeszcze przez 2 lata. W jego przypadku w rolę wchodzi jednak powrót do FC Barcelony. Piszcie w komentarzach, czy transfer Kyliana Mbappé do Realu Madryt jest jedynie kwestią czasu. To, co czasami potrafi wydarzyć się w piłce nożnej, wręcz przechodzi ludzkie pojęcie. Koniecznie musicie to zobaczyć.
W dzisiejszym materiale to by było już na tyle. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Słyszymy się oczywiście już jutro. Na razie!